Koncepcja Jamesa Cyriaxa jest głęboko zakorzeniona w medycynie. Problem bólu stawów, mięśni, tkanek narządu ruchu był i jest jednym z większych wyzwań codziennej praktyki klinicznej. Sięgając do naprawdę odległej historii, możemy przyjąć, że medycyna ortopedyczna wywodzi się od tak zwanych nastawiaczy kości. Początek dwudziestego wieku przynosi nam pytania o cel i uzasadnienie takiego nastawiania. Często, co warto podkreślić, opartego tylko na doświadczeniu osoby wykonującej. We wczesnych latach dwudziestego wieku w obszarze medycyny manualnej, ówczesnej fizjoterapii, pojawiają się dwie osoby: John Macmillan Mennell i James Henry Cyriax. Możemy ich nazwać synami swoich ojców, od których wynieśli zainteresowanie ortopedycznymi zaburzeniami układu ruchu. James Henry Cyriax urodził się w tysiąc dziewięćset piątym roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym zostaje lekarzem. Pracuje w szpitalu Świętego Tomasza w Londynie. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pracuje nad standaryzowanym systemem diagnostyki aparatu ruchu. W jego publikacjach pojawiają się nie tylko wskazania i przeciwwskazania, ale w tych publikacjach James Cyriax opisywał, jakich korzyści możemy spodziewać się, wprowadzając do codziennej praktyki klinicznej zasady medycyny ortopedycznej. Koncepcja Cyriaxa oparta jest na trzech filarach. Po pierwsze, myślenie, wnioskowanie kliniczne oparte na diagnostyce różnicowej. Po drugie, badanie kliniczne oparte o wywiad i badanie funkcjonalnym. To staje się naszym fundamentem diagnostycznym. I po trzecie, skonstruowane na podstawie badania obrazy kliniczne wprowadzają określone standardy postępowania terapeutycznego. Dlatego doktora Jamesa Cyriaxa nazywamy ojcem medycyny ortopedycznej, koncepcji diagnostycznej proponującej leczenie zaburzeń tkanek miękkich układu ruchu. Koncepcji opartej na anatomii, biomechanice i logicznej interpretacji objawów klinicznych. Takie historyczne tło powstawania standardów myślenia klinicznego doktora Jamesa Cyriaxa zmusza nas, by zadać pytanie, jakie jest miejsce medycyny ortopedycznej w dzisiejszym świecie medycyny, w dzisiejszym systemie opieki zdrowia.
Kardiochirurg wysyła nieoperacyjnych pacjentów do kardiologa. Chirurg miękki może odesłać tych pacjentów do internisty. Neurochirurg pacjenta nieoperacyjnego może odesłać do neurologa. Natomiast pacjent z bólem układu ruchu trafiający do chirurga ortopedy przy braku wystarczających wskazań do operacji ma niemal niezliczony wybór możliwości. I to miejsce opieki, to miejsce w systemie opieki zdrowia może być zarezerwowane właśnie dla medycyny ortopedycznej według Cyriaxa. Można przyjąć, że standardy Cyriaxa nie tracą na swojej aktualności i, co należy podkreślić, medycyna ortopedyczna oferuje przejrzysty system diagnostyczny, precyzyjne wskazania i szczegółowo opisane przeciwwskazania. Oferuje propozycje leczenia określonych obrazów klinicznych. Można powiedzieć, że taka oferta stanowi znaczącą wartość dla codziennej pracy fizjoterapeuty.